Lekkość się rodziła, ciężkość umierała.
W Karolinie urzeka mnie to, że pomimo tego, że żyła tak dawno temu i czasy się naprawdę zmieniły, to mimo wszystko potrafi przyciągnąć ludzi do Boga. Bo mamy tak mnóstwo różnych innych, ciekawszych rzeczy do robienia niż, niż przychodzenie i modlenie się, ale jednak Karolina nas przyciąga i to jest chyba najlepsze w jej postaci.
Piątym ciosem przeciął pierś, szóstym przebił gardło.
To był ostatni, śmiertelny cios.
Jest dla mnie taką mentorką życiową, że przez cnotę, naukę i pracę można dojść do czegoś wielkiego.
Wielka mała radę dała, Karolina, Karolina, Jezusowi zaufała. Karolina, Karolina, wielka mała radę dała. Karolina, Karolina.